Cześć wszystkim. Dziś Wam wynagrodzę, mam nadzieję, tym filmikiem filmik wczorajszy. Po raz kolejny mój telefon zrobił mi psikusa i nagranie od pewnego momentu jest bez obrazu. Dziś mam nadzieję, że sytuacja się nie powtórzy. Trzymajcie za to kciuki. Ale koniecznie chcę Wam pokazać, jak wygląda kompost, świeżo założony kompost, po w zasadzie paru tygodniach od założenia. Ale jeszcze nim do tego przejdziemy, to zwróćcie uwagę, ja wczoraj przerzuciłam tą pryzmę, a dziś jest w niej, zwróćcie uwagę, pełno otworów. Jeden otwór, drugi, trzeci, czwarty. To są ewidentnie takie, zobaczcie, takie dziury porobione. On jest cały poszatkowany, po prostu jest ich tutaj, po prostu dziura na dziurze. Nawet widać tutaj, że zobaczcie, jest to tak wyzwijane. Wiecie co? Jak odkryłam tą pryzmę, bo ja oczywiście zawsze po przerzuceniu y, pryzmę okrywam, to moim oczom ukazało się piękne stworzenie, o którym istnieniu, przyznam szczerze, nie wiedziałam. Jest to smużka leśna. To jest gryzoń, który przypomina myszkę, natomiast ma taką piękną pręgę przez, przez środek pleców, właśnie na, na, na grzbiecie. Wygląda naprawdę pięknie. Niestety nie udało mi się go nagrać, ale zobaczcie, to jest w jedną noc, bo przecież ja wieczorem już przerzucałam. Dziś mamy, znaczy w tej chwili mamy gdzieś okolice pierwszej godziny, może, może koło drugiej, między pierwszą a drugą. Więc w tak krótkim czasie po, po, potrafił zrobić aż tyle otworów, aż, aż tyle tutaj dziur i zwiał. Może się tu jeszcze pokażę, może uda mi się go nagrać. A tymczasem wracamy do kompostu. W tej chwili nie ma wysokiej temperatury, bo jest niecałe trzydzieści stopni. Dokładnie będzie dwadzieścia siedem stopni. Natomiast to, co Wam bardzo chcę pokazać, to zobaczcie. To jest drobna, bardzo rozdrobniona łodyga zarówno selera, jak i um, słonecznika. Pięknie poszatkowane. Widzicie to? To jest wszystko świeże. Już zaczyna robić się taki ciemny, zielony, wpadający w taki no, szary, ale bardziej, no widać, że to jest taka błotnista zieleń. I już się zaczyna to przerabiać, ale jest po prostu pięknie rozdrobnione. Tutaj, tutaj, na całej, na całej długości. Ale najlepiej właśnie widać to na, na przykładzie tego. Zobaczcie.
Jak, prawie że jak, jak trociny. Oczywiście z takimi też większymi fragmentami, bo łodyga jest miękka i przez rozdrabniacz nie przechodzi tak jak, jak zrębka, jak gałąź. No chyba że to jest drobna wiotka gałąź, no to też właśnie w ten sposób się ją ona rozdrabnia. Ale naprawdę pięknie jest tutaj to wszystko rozdrobnione. Ja tutaj nie będę kopać, nie będę niszczyć tych, tych tunelów, tylko tutaj właśnie mniej więcej gdzie, gdzie tych tunelików nie ma, to będę chciała Wam pokazać możliwie najbardziej rozdrobnione, rozdrobnione łodygi, ale chyba już więcej Wam nie odkopię, bo tu już mamy to, co po plewieniu dawałam liście. Zobaczmy sobie dalej. No tu jest, ale ona jest właśnie wymieszana, ponieważ ja to tak, jak widzicie, rozsypuję i roz, staram się to, tą materię wyszcząsać na widłach, żeby jak najwięcej ją napowietrzyć. Tu oczywiście są też takie fragmenty gałęzi, ale zobaczcie, to, co też właśnie zwróciłam, na co też zwróciłam uwagę, to to, że praktycznie to już tutaj ma konsystencję takiej ziemi. Już taka się zaczyna robić sypka, to co było właśnie u spodu jest teraz na górze. I to już taki fajny kolor um, pomalutku łapie. Oczywiście to nie jest gotowy um, kompost, bo to przynajmniej do wiosny będzie potrzebowało czasu na to, żeby się rozdrobić, żeby się przerobić, ale zobaczcie, no naprawdę to wygląda fajnie. Bardzo przydatny jest tutaj mm, rozdrabniacz. Jeżeli go nie macie, to oczywiście możecie to zrobić kosiarką, tak jak ja tutaj wcześniej um, chociażby łęty po um, dyniach um, przejechałam kosiarką. Natomiast e, pierwszy bób, znaczy bób z pierwszego siewu, wrzuciłam tutaj te, te łęty w całości. Nie miałam czasu na to, żeby je rozdrabniać, więc po prostu wzięłam i, i tutaj je wrzuciłam w całości. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Tu nawet to widać. Widzicie? To będzie się dużo gorzej przerabiać, dużo wolniej. Gorzej też się potem przerzuca. Zobaczcie. Więc jeżeli tylko macie taką możliwość, to zachęcam, żebyście sobie to w jakikolwiek sposób rozdrabniali. No ponieważ jest to potem dużo, dużo prostsze w przerzucaniu. Dużo prościej jest przerzucić coś takiego, prawda? Co jest już od razu sypkie, niż męczyć się z takimi łodygami, które się gdzieś tam plączą między sobą, haczą i no i mówię, no zajmuje to więcej czasu, więcej energii. Więc jeżeli macie możliwość, to, to sobie tak to um, rozdrobnijcie. Myślę, że o kompoście, o tej pryzmie to tyle. Tutaj są jabłuszka jeszcze, które mi pospadały, bo je nie jest tak łatwo tutaj usypywać, zwłaszcza że ja robię to w formie takiego stożka jak zawsze. No to te jabłuszka po prostu spadają. Część się utrzymuje, tak jak widać, a część zjeżdża w dół. Ale na pewno te gryzonie, które tutaj były, ta smużka leśna będzie miała z tego pożytek. Na pewno będzie sobie korzystać z tych jabłuszek, które jeszcze są całkiem twarde, nieprzerobione. No bo te, które już tutaj są w takim mocnym stadium um, rozkładu, to co najwyżej mogą zachęcić dżdżownice, bo raczej takie mm, gryzonie nie będą takimi odpadkami zainteresowane. Ja sobie tutaj jedną dłonią próbuję ściągnąć rękawiczkę. I zobaczcie, w tej chwili dorzucę sobie jeszcze obierki z domu. Także tutaj jeszcze będą miały gryzonie co jeść. Porozrzucam sobie tak po całym tutaj, po całym, um, całej pryzmie. I niech mi się to tutaj ładnie przerabia. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.